Crossu Straceńców, jedynego takiego biegu w Polsce. Pewnie później wyjaśnimy, dlaczego jedynego. <clears throat> No i cóż, Cross Straceńców u nas w mieście jest bardzo znaną, znaną imprezą. Coraz więcej ludzi widzimy biega i coraz więcej ludzi chce z nami się bawić.
Witam, reprezentuję K G H M Polska Miedź S A. Współpracujemy już przy organizacji Crossu Straceńców szósty rok. Jest to bieg, który wpisuje się w strategię K G H M-u, czyli społeczna odpowiedzialność biznesu. Wspieramy społeczność lokalną, tutaj organizację takich biegów właśnie, które nie tylko pomagają ludziom w przezwyciężaniu swoich słabości, ale też przede wszystkim dbaniu o to, żeby ta kondycja wśród nie tylko pracowników, ale również i mieszkańców Głogowa była jak najwyższa. Myślę, że ta współpraca będzie się układała bardzo dobrze. Liczę na to, że w tym roku pogoda dopisze. Mamy bardzo dużo osób zapisanych, nie tylko z Głogowa, ale z okolic. Tradycyjnie będą odbywały się również mistrzostwa K G H M-u w krosie, ponieważ z roku na rok coraz więcej pracowników oddziałów K G H M, jak również spółek z grupy kapitałowej reprezentuje oddziały i spółki w tym biegu. I myślę, że to z roku na rok będzie coraz większa impreza i również rangą dorówna biegu o lampkę górniczą. Cross Straceńców wpisuje się w obchody Dnia Hutnika, które już niebawem w maju rozpoczynają się w K G H M i w ramach tych obchodów jest również Cross Straceńców.
W tej chwili mamy osiemset dwadzieścia dziewięć osób na czwarte, na niedzielę na bieg na pięć kilometrów dziesięć i piętnaście, siedemdziesiąt sześć sztafet się zapisało razy osiem, a więc to jest ponad sześćset uczestników, no i prawie dwieście dziewięćdziesiąt osób, jeśli chodzi o dzieci. To rangę Mistrzostw Polski zdobył Nordic Walking. Ponad trzydzieści osób będzie walczyło w kategorii Open. Co to znaczy? Że wystartują panie i panowie wszyscy razem i pierwsze trzy panie i trzech panów zdobędzie tytuł Mistrza Polski, wicemistrza Polski i drugiego wicemistrza Polski, tak to językiem sportowym mówiąc.
Również przy okazji Nordic Walking w tym dniu będzie prezentacja za darmo, spotkanie z instruktorami, aby wszyscy ci, którzy chodzą na kijach, o kijach, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, mogą przyjść, nie muszą startować, ale mogą zasięgnąć informacji od fachowców. Są, będą to darmowe porady przejścia, w jaki sposób technicznie chodzić, najlepiej rozgrzewka i wszystkie niuanse dotyczące tej dyscypliny sportu. Została wybrana najtrudniejsza trasa, bo to są Mistrzostwa Polski Nordic Walking Cross. Co to znaczy? A więc ten element naszej trasy najtrudniejszej, czerwony. Również macie, macie mapę. Jak pamiętacie Państwo, <clears throat> nic nie zmieniliśmy w stosunku do zeszłego roku. Jest to pięć kilometrów pięćset pięćdziesiąt pięć metrów. Biegamy na kolor zielony, tak zwana rozbiegówka pięćset ponad metrów. Wbiegamy do ronda i już nas nie ma jako organizatora. Każdy z zawodników sam decyduje, którą trasę wybiera. I mamy czerwoną, białą i żółtą. Czerwona jest najtrudniejsza, biała jest średniej trudności, no i ta żółta jest, pomimo tego, że jest najdłuższa, to jest najłatwiejsza naszym zdaniem. I Nordic Walking Cross Mistrzostwa Polski będą na najtrudniejszej, czyli oni będą pięć razy to maszerować, chodzić. A potem się bawić z mieszkańcami Głogowa i nie tylko, jeśli chodzi o porady, w jaki sposób używać prawidłowo kijki. To jest jakby jedna rzecz, która jest nowa. Również Cross Straceńców od początku ma swoich bohaterów. W tej chwili będziemy chcieli zaproponować mieszkańcom, uczestnikom dwie akcje charytatywne. Naszym bohaterem od początku tego roku naszych działań jest Amelka z Głogowa. Znamy Amelkę, wiemy, chodzi o, o tą małą dziewczynkę, która z wadą serca się urodziła. I również będziemy chcieli zaproponować Maja Kusy, a więc P K O przekaże znaczną sumę pieniędzy, z tym, że musi sto osób z tych wszystkich startujących zadeklarować się, że biegnę dla Mai i dostanie drugi, drugi dostaje numer startowy, który będzie zainstalowany na, na plecach. Jeśli będziemy mieli stu takich uczestników, wówczas zostaną przekazane pieniądze na cel właśnie jeśli chodzi o Maję z P K O Banku. Mistrz Głogowa w kategorii panów, taki sam, tylko z nazwą, że to jest Mistrz Głogowa. I to, co jest drogocenne i jest właściwie, można powiedzieć, od początku, to jest specjalna tarcza, e, bieg e, właśnie hutników, tarczę świętego Floriana. Co to znaczy?
trzydziestu najlepszych z biegu głównego, który ma rangę Mistrzostw Polski, czyli piętnastu kilometrów pięciuset pięćdziesięciu pięciu metrów, ma prawo wystartować na jedną milę po zakończonym biegu. Czyli jeszcze raz będą startować na najtrudniejszej trasie tego naszego crossu. Zwycięzca poza bonusami finansowymi otrzymuje tą taką, y, tarczę.